Hej, witam. Kolejny odcinek, 13. Zaczynamy Rodzina i Święta. Członkowie rodziny, lekcja 13, strona 25. I oczywiście specjalnie dla Ciebie, Grzesiu, będę mówiła wolno. Zaczynamy. Familia, pareja. Rodzina albo partner. Familia. Kogo my mamy w tej familii? Padre albo papa, madre, mama, hijo, syn, hija, córka, hermano albo hermana, brat lub siostra, primo, prima, kuzyn, kuzynka. Pareja, czyli w związku jak jesteśmy, to jakie mogą być osoby w związku? Może być marido i mujer, czyli mąż i żona, novio i novia, narzeczony, narzeczona, albo ex marido i ex mujer, czyli była żona i były mąż. I obok co mamy? Babcię i dziadeczka. Abuelo. No taki chudy jest śmieszny, nie? Taką ma dużą głowę, takie ma chude nogi. I abuela. A co mają abuelo i abuela? Mają nietos. Oni mają wnuków. Wnuki. Czyli nieto, wnuk, albo nieta, wnuczka. To jest chyba proste, nie? Mam wspaniałą rodzinę. Tutaj nam trochę przeszkadza to hijo, hija, no ale okej. Padre, papá, madre, mama, hijo, hija, hermano, hermana. Możecie powtórzyć. Ja przez chwilę nic nie powiem. Ok. Esto es mi familia. Mi mamá, mi papá, mi hermana i mi pequeño hermano Alex. Opisując na przykład ten obrazek. To jest moja rodzina. Moja mama, mój tata, moja siostra i mój mały brat Alex. Albo bebé, czyli bobasek, dzidziuś mały. En mi familia somos, w mojej rodzinie jest nas 3, 4, 5, 8, ileś tam. Yo, mi madre, możemy dodać se llama, jak się nazywa. Mi padre se llama, jak się nazywa. Mi hermana se llama, mi hermano se llama i mi perro na przykład, albo mi hamster, chomik. Mój chomik się nazywa Carla.
I teraz w całym zdaniu. En mi familia somos yo, mi madre se llama Yolanda, mi padre se llama Jacek, mi hermana se llama Elisa, mi otra hermana, druga siostra, se llama Natalia. Somos cinco, jest nas pięcioro. Mi perro, yo no tengo perro. Ja nie mam psa. Widzicie, jak łatwo można powiedzieć o swojej rodzinie? Madre i hija leen un libro. Może być madre e hija leen un libro, czyli mama i córka czytają książkę. Mi hermana y yo estudiamos mucho. Moja siostra i ja dużo się uczymy. Mi hijo i mi hija, czyli mis hijos, tienen buenas notas. Mis hijos tienen buenas notas. Moje dzieci, mój syn i moja córka mają dobre oceny. Mi sobrino se llama Oscar. Sobrino. Jak to było po polsku? Siostrzeniec. No, siostrzeniec, o, sorry. Mi sobrino se llama Oscar. Mi sobrina se llama Majka. Mis hermanas se llaman Eliza i Natalia. Mój siostrzeniec to Oskar, siostrzenica Majka i moje siostry to Eliza i Natalia. Tyle. To jest krótka lekcja, żeby Was nie zamęczyć. Możemy też zrobić, tak sobie dzisiaj pomyślałam, że możemy też zrobić jedno zajęcie online. Wyślę Wam link do Google Meet i zrobimy taką małą konfę na następną lekcję. Wszyscy, którzy będą chcieli brać udział, to zapraszam. Myślę, że to może być fajny pomysł. Piszcie w komentarzach, kogo to interesuje i możemy zrobić taką darmową lekcję na podstawie Verbooka, taką 10, może 15-minutową. Odpowiem na Wasze pytania, jeśli jakieś są i spróbujemy może trochę bardziej na żywo. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Hej! Somos cuatro. Yo, mi madre se llama Yolanda, mi padre se llama Jacek, mi hermana se llama Elisa. O, to no somos cuatro. Somos seis, tak?